Cześć, witam serdecznie. Koło Łowieckie Żbik Budowo. Przyjechaliśmy do miejscowego osiedla złocienieckiego, żeby spróbować wyłapać dziki, które tutaj strasznie dokuczają mieszkańcom. Nie mamy w tym żadnego doświadczenia, nie mamy też sprzętu, ale zawsze jesteśmy gotowi po to, żeby pomóc. Jeśli się uda, to spróbujemy tutaj coś w tym temacie zadziałać.
Że część mieszkańców osiedla mylnie odbiera obecność tych dzików na osiedlu jako atrakcję swojego rodzaju. Przychodzą z chlebkiem, dokarmiają te dziki. Tymczasem istnieje naprawdę realne niebezpieczeństwo, że locha wprowadzająca młode może zaatakować człowieka. Jak to będzie mężczyzna dorosły, może sobie poradzić. A co wtedy, jeżeli to będzie dziecko? Szanując matkę naturę, starajmy się zrozumieć, że ich miejsce jest w lesie, a nie na osiedlu. Miejmy na uwadze bezpieczeństwo naszych dzieci.
Tak właśnie tym dzisiaj sposobem. Piękna odłownia, mimo braku doświadczenia udało nam się zmienić miejsce stałego pobytu dzików z Budowa na nasze piękne cieszyńskie lasy. Dziki puszczone w okolicy Paśnika. Mają tutaj pożywienie, mają schronienie. Miejmy nadzieję, że nie będą tutaj nikomu, na pewno nie będą tutaj nikomu dokuczały. Więc całe zdrowe, bezpieczne po drodze.
I zostaną u nas w łowisku.
Zostaną w łowisku po 15 kilometrach. Całe zdrowe, w dobrej kondycji. Opuściły odłownię, więc będą sobie tutaj bytowały w naszych lasach. Gorąca prośba, apel do mieszkańców. Prosimy, nie zostawiajcie śmieci, nie zostawiajcie pożywienia przy śmietnisku. Dziki przyzwyczaiły się, przychodzą, wyjadają. Szczególnie teraz w tym okresie lochy mają okres, gdzie się proszą, zostawiają same te warchlaczki zeszłoroczne i one szukają łatwego pożywienia. Coś takiego je przyzwyczaja. Będą problemy później wiosną, tak jak mieszkańcy Budowa wiedzą, trawniki, wszystko pobuchtowane. W związku z tym prosimy, nie dokarmiajcie, nie zostawiajcie przy śmietnikach żadnych resztek jedzenia.